Hejo, jestem Lisiczka i jak widzicie po tytule, chciałam poświęcić chwilkę na złożenie Wam życzeń. Chciałabym, żeby tegoroczne święta były dla Was szczęśliwe, radosne, spokojne, spędzone z rodziną, żebyście wszyscy byli zdrowi, żebyście nie musieli się martwić ocenami w szkole, bo wiem, że wielu z Was się pewnie będzie martwić, a ci, którzy już pracują, żeby mieli spokojniej w pracy. Wiem, że czasami o to ciężko, ale jednak chciałabym, żebyście mieli więcej czasu właśnie, żeby spędzić go w domu, żeby odpocząć, żebyście mieli pyszne potrawy wigilijne na stole, żebyście dostali wspaniałe, wymarzone prezenty, a jeżeli sami sobie robicie prezenty, no to tym bardziej mam nadzieję, że mogliście kupić sobie coś, czego naprawdę chcieliście. No i co? Chciałam też życzyć, żebyście grali dalej na Brodatych, żebyśmy dalej się spotykali tutaj na Brodatych, żeby wszystko się Wam układało. Oraz od razu chciałam Wam życzyć na nowy rok, żeby nowy rok był jeszcze lepszy, żebyście dali sobie radę ze wszystkimi rzeczami, które będziecie chcieli zrobić, zaplanowaliście, czy ze wszystkimi postanowieniami noworocznymi. I pamiętajcie, podobno zawsze dzieje się na odwrót, więc życzcie sobie czegoś odwrotnego. Na przykład zamiast chcę schudnąć, to pomyślcie sobie, moim tegorocznym postanowieniem będzie, że chcę zgrubnąć i na pewno będzie na odwrót. Zawsze tak jest, zawsze tak jest, że te postanowienia się nie spełniają. No, żebyście mieli cudowną zabawę sylwestrową, żebyście, jeżeli już oczywiście możecie, nie cierpieli później na drugi dzień. Żebyście spędzili ten czas świąteczno-noworocznym w gronie bliskich, w gronie znajomych, rodziny i tak dalej. No i co? Co jeszcze? Możecie mi jeszcze pisać, o czym mogłam wspomnieć w komentarzach. Możecie też wyskładać życzenia, chętnie wszystko poczytam. Ja tutaj ukradłam sobie od Ariusiura na 1.9 na tło choineczkę. Stwierdziłam, że idealnie pasuje. No. I chyba wszystko powiedziałam, co chciałam, co? Tak szczerze mówiąc, powinnam mieć jakiś, nie wiem, zapisek czy coś, zapisać sobie, co chcę powiedzieć, ale stwierdziłam, że wolę tak na żywca powiedzieć, co mam. Taki kilkuminutowy odcineczek. Mam nadzieję, że jakieś specjalne odcinki, nie wiem, albo jakieś specjalne minigry, albo jakieś mapki świąteczne. Mam nadzieję, że coś takiego uda mi się wstawić, ale no święta, więc nie będzie mnie. To jest kolejna informacja dla Was, dla tych, którzy dotrwali te kilka minut.
Nie będzie mnie przez cały okres świąteczny. Od piątku, czyli czekajcie, <laughs> tak, poczytajcie sobie, co tam ludzie piszą. W piątek 21 grudnia wyjeżdżam do rodziny i myślę, że tak do 29 powinnam być w domu, ale przez cały ten czas nie będę miała jak nagrywać. Nie wiem jeszcze, kiedy wrócę, nie mamy zaplanowane, kiedy wracamy dokładnie, ale na pewno nie będę nagrywać, ale za to oczekujcie, że będą jakieś zdjęcia, będą jakieś informacje na Instagramie, będę się pojawiać na grupce, więc serdecznie Was zapraszam, żebyście tam do mnie dołączyli. Tutaj macie grupkę i Instagram. No i na pewno kontakt nie zniknie, ale tych filmów nie będę miała nagrywać, ale postaram się mieć zapas. No, więc to tyle z takich świątecznych życzeń i informacji. Ja Wam jeszcze raz życzę wszystkiego najlepszego i na święta, i na Nowy Rok. Bądźcie grzeczni, bo Mikołaj nie przyjdzie. A kto wie, może nawet na Brodatych będą jacyś Mikołaje. I trzymajcie się. Do zobaczonka. Papatki!